Bitcoin wzrasta do osiemdziesięciu jeden tysięcy dolarów po odwróceniu tego jednogodzinnego gapa, który był na siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarach. Jeżeli oglądacie moje analizy, to powinniście wejść w taką pozycję, w takiego longa. Po zamknięciu świeczki jednogodzinowej powyżej tego gapa, który był w tym miejscu, mogliście wejść w takiego longa, stop lossa ustawić poniżej tego gapa i take profit ustawić na tutaj czterogodzinnym gapie, który był w tym miejscu, bo poszliśmy po jego wypełnienie, tak? No i tutaj dodatkowo też był zero sześć osiemnaście poziom. Ogólnie drugi raz to nagrywam, bo za pierwszym razem po całym filmiku skapnąłem się, że już się w ogóle nie nagrywało, więc muszę wszystko powtórzyć jeszcze raz. Więc wracając do tego, do tej dniówki jednodniowego gapa, który jest w tym miejscu, tak? Mamy go potwierdzonego, bo się ta jednodniówka zamknęła. Mamy go na osiemdziesięciu jeden tysiącach dwustu do osiemdziesięciu dwóch tysięcy dwustu, więc pozwólcie, że sobie go zaznaczę. Też do, dodam sobie dopisek tutaj w tym miejscu. E, czekajcie, tutaj w tym miejscu sobie dodam dopisek, bo to jest e, previous day high, czyli poprzedni e, szczyt poprzedniego dnia, tak? E, previous day high. I potencjalnie dzisiaj, jeżeli mamy być wzrostowi, e, to powinniśmy pójść e, po wypełnienie tego jednodniowego gapa, który jest w tym miejscu. Tą czwórkę już mogę usunąć. E, no i aktualnie odbijamy się od zero sześć osiemnaście Fibonacciego, który jest pociągnięty właśnie z tego łokcia, który jest na jednodniowym interwale, czyli w tym miejscu mamy ten ruch spadkowy, no i potencjalnie niższy szczyt i zawrotka w dół. Więc pociągnąłem tego zero sześć osiemnaście Fibonacciego, no i wczoraj poszliśmy do tego zero sześć osiemnaście Fibonacciego, no i aktualnie się od niego odbijamy już drugi raz i tutaj widzimy, że Bitcoin powoli łamie tą linię trendu wzrostowego, który jest w tym miejscu, ale jeszcze nie wchodzę w tego shorta, bo tutaj cały czas jest, jesteśmy wzrostowi, dopóki nie przybijemy tego dołka, to nie widzę tutaj sensu wchodzenia w tego shorta, bo cały czas jesteśmy w tym piętnastominutowym gapie, tutaj też na mniejszym interwale na piętnastej piątce jest order block, więc tutaj trzeba cały czas uważać z tymi shortami, dopóki właśnie Bitcoin nie zacznie tutaj łamać tego trendu, no to nie będę wchodził w jakieś shorty, tylko cały czas to jest jeszcze wzrostowy ruch, który się jeszcze nie skończył. Bo jak możemy zobaczyć na właśnie wskaźniku, tutaj na godzinówce akurat nam już powoli się zakończa ten ruch godzinowy, ale na czterogodzinówce nawet nie jesteśmy po tej stronie i ten ruch jeszcze nam się nie zakończył. Jesteśmy dalej na minus trzydzieści pięć na tym wskaźniku, więc tutaj nie ma mowy o zakończeniu jeszcze się trendu. No chyba że Bitcoin chce zrobić coś takiego, czyli tutaj wzrostową dywergencję, spaść tutaj, dobić do tego jednodniowego gapa, którego jeszcze nie, wybili, nie, nie wypełniliśmy, dojść do zero sześć osiemnaście Fibonacciego, zrobić tą wzrostową dywergencję na tym wskaźniku i wtedy pójść do góry po wypełnieniu tego gapa. Więc przedstawię Wam może kilka scenariuszy, które tutaj mogą się wydarzyć i które sądzę że są bardzo możliwe w dzisiejszym dniu. Więc pierwszy, pierwszy scenariusz jest taki, że idziemy po wypełnienie tej dniówki, która jest na osiemdziesięciu jeden tysiącach dwustu do osiemdziesięciu dwóch tysięcy trzystu, tak? Idziemy dzisiaj po wypełnienie tego jednodniowego gapa, wybijamy poprzedni szczyt z poprzedniego dnia i tutaj potencjalnie się zawracamy, więc to jest pierwszy scenariusz i jeżeli zaczniemy spadać, czyli zaczniemy łamać jakąś tam ten na mniejszym interwale, będziemy zmieniać już trend, to można potencjalnie wchodzić w shorta po odbiciu się od tej, tego jednodniowego gapa, który nam się potwierdził. Można potencjalnie wchodzić w shorta właśnie pod wypełnienie tego jednodniowego gapa, który jest gigantyczny i nie został wypełniony, bo jak widzicie w tym miejscu jest gigantyczny gap, który nie został wypełniony na siedemdziesięciu czterech tysiącach dwustu. Jak widzicie, ten knot nie dotknął tego gapa, więc on nie jest wypełniony. Prawdopodobnie na jednej, na innym, na innym, na innej parze, czyli na innej giełdzie. Możliwe, że jest to wypełnione, ale ja patrzę na M E X C, więc e, może teraz sprawdzę w sumie B T C, B T C, B T C U S D T, bo B T C U S D Krypto. Zobaczmy, czy, ten, czy ta dniówka została dotknięta w tym miejscu. Jeżeli tak, no to e, ten plan, nie, nie, też nie. Na wszystkich kryptowalutach albo została dotknięta, dos-, dos-, została dotknięta minimalnie, ale to mm, bym tego nawet nie zaliczał e, do e, dotknięcia, bo to musi być wyraźne dotknięcie, a nie taki e, dzyndzek. Ok, więc pierwszy scenariusz był taki, że idziemy dzisiaj po tą dniówkę e, i tutaj stąd potencjalnie są dwa scenariusze, czyli idziemy po tą dniówkę, tak, i zaczynamy spadać, więc my wchodzimy w te shorty. Jak widzimy reakcję z tej dniówki, e, tutaj mamy potwierdzoną tą dniówkę, że ona działa jako opór e, dla ceny i idziemy w dół i możemy wchodzić w potencjalnie shorta e, właśnie pod wypełnienie tego jednodniowego gapa, pod zgarnięcie płynności z tego dołka. E, Więc taki jest pierwszy scenariusz z tego poziomu. Drugi scenariusz jest taki, że ten, ta dniówka nie działa nam jako opór. Czekajcie, pozwólcie, że sobie to usunę. Że ta dniówka nie działa nam jako opór, tylko tutaj przebijamy tą dniówkę, bo powyżej tej, tej dniówki mamy od, nadal otwartego C M E gapa, który jest na osiemdziesięciu czterech tysiącach, więc ta dniówka, jeżeli nam się tutaj odwróci, przebijemy tą dniówkę, czyli zamkniemy się jakieś tam piętnastominutówka, godzinówka powyżej osiemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, to możecie poszukać takiego skalpa do wypełnienia C M E gapa do osiemdziesięciu czterech tysięcy stu pięćdziesięciu dolarów, takiego skalpika małego, ale no tutaj jest wysokie prawdopodobieństwo, że to się wypełni, bo jeżeli przebijemy tą dniówkę, to bardzo następny poziom po prostu oporu, który musi zostać wypełniony, jest osiemdziesiąt cztery sto i sam osobiście będę rozgrywał tego longa, jeżeli odwrócimy tego jednodniowego gapa, czyli nie dojdziemy do tego miejsca i nie zaczniemy spadać, tylko tutaj wyraźnie po-, będziemy szli do góry i zajmiemy się, cena będzie wyraźnie się zamykać powyżej osiemdziesięciu dwóch tysięcy czterysta, no to można wchodzić w tego longa do osiemdziesięciu czterech stu pięćdziesięciu, ale to nie oznacza, że tutaj musimy zacząć się zawracać, możemy pójść nawet wyżej pod zgarnięcie tej płynności, no i tutaj już dalej nie wiem, co tutaj się wydarzy powyżej, czy zaczniemy tutaj spadać, bo tutaj też mamy kilka gapów, tutaj godzinowy gap, może czterogodzinowy jest jakiś, chociaż on już został wypełniony, więc tym bardziej godzinówki w tym miejscu możemy pójść po je wypełnienie, ale to jeszcze zobaczymy. No więc jak dojdziemy do tej dniówki, to można rozegrać dwie pozycje, long po przebiciu tej osiemdziesiąt cztery dwieście, po zamknięciu się jakiejś świeczki, no albo po właśnie reakcji z tego poziomu, czyli po dojściu do osiemdziesięciu jeden, osiemdziesięciu dwa i zobaczeniu spadku właśnie, że zamykamy się poniżej osiemdziesięciu jeden, osiemdziesięciu, to można wejść jakiegoś swing shorta pod wypełnieniem właśnie tego gapa na siedemdziesięciu czterech tysiącach, nawet można go przyciągnąć do siedemdziesięciu dwóch tysięcy, bo tutaj mamy zero sześć osiemnaście Fibonacciego i to jeszcze jest możliwe. No i no chyba, że tutaj właśnie Bitcoin w tym momencie przebija tą linię trendu wzrostowego, no i tutaj po prostu zacznie spadać, to też potencjalnie będę wchodzić w shorta, jeżeli przebijemy ten dołek, no i tutaj będę na jakimś pullbacku wchodził w tego shorta, czyli zaczniemy złamywać ten trend, tutaj zmienimy trend na piętnastce, odbijemy się od jakiegoś poziomu, tutaj powstanie jakiś gap, no i wyraźnie będziemy jego respektować, to będę wchodził w shorta do siedemdziesięciu czterech, siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, więc taki jest plan. Dzisiaj może no właśnie Bitcoin albo pójść do, do góry, albo do dołu, ale wy musicie nauczyć się reagować na te właśnie rzeczy, które Bitcoin będzie robił, czyli jeżeli wam wskaże kierunek, to wy po prostu na, na niego reagujecie, w którym kierunku tutaj idzie, bo widzę właśnie, że cały czas to jest wzrostowe, tak? Cały czas robimy te wyższe szczyty, wyższe dołki, bo cały czas jesteśmy w tym piętnastominutowym gapie, który nadal jest wzrostowym, wzrostowym sygnałem. Nie ma tutaj mowy jeszcze o zmianie tego trendu. Tutaj jeszcze na tym mniejszym interwale odbijamy się prawdopodobnie, no tak, odbijamy się od zero siedem osiem sześć Fibonacciego. Dodatkowo tutaj na mniejszym interwale jest pięciominutowy order block, więc to e, nie ma mowy tutaj o jeszcze e, tym spadku. Dopóki jak zaczniemy e, tracić te poziomy, czyli zaczniemy się zamykać poniżej siedemdziesiąt osiem dziewięćset, siedemdziesiąt osiem siedemset, no to można wchodzić w te, te shorty do siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów, ale dopóki to się nie wydarzy, no to tutaj nie ma żadnej mowy o jakimś mm, shorcie, bo potencjalnie Bitcoin może pójść po wypełnieniu tej dniówki albo nawet C M E gapa na osiemdziesięciu czterech tysiącach dolarów, więc ja potencjalnie tutaj będę wchodził właśnie w longa, jak zaczniemy odwracać tą piętnastkę, która jest tutaj w tym miejscu na siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset, bo to cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym, tak, mamy tutaj wybicie ku górze, wyższy szczyt, dobicie do piętnastominutowego gapa, odbicie się od zero przecinek siedem osiem sześć Fibonacciego, odwrócenie tej piętnastki. No tutaj jak zmienimy ten trend, to będę miał więcej potwierdzeń i wtedy będę celował tym longiem właśnie do, czekajcie, usunę to, w tym longiem, jeżeli tutaj zaczniemy się odwracać, tą piętnastkę może, to wejdę w takiego longa pod wypełnienie tego gapa, który jest na osiemdziesięciu jeden tysiącach dwustu, przebiciu tego szczytu, więc tak to widzę, czyli bym celował w jakieś osiemdziesiąt jeden tysięcy dwieście, trzysta, takiego longa na dzisiaj rozegrać. No chyba że dzisiaj będziemy spadkowi, no to tak jak mówiłem, będę szukał właśnie jakiegoś swing shorta pod właśnie wypełnienie tego gapa. No chyba że właśnie tutaj Bitcoin zrobi coś takiego, czyli po prostu zrobi tutaj wyższy dołek, czyli dojdziemy do na przykład zero przecinek sześć osiemnaście, który jest poniżej tych dołków, czyli na siedemdziesiąt siedem tysięcy dolarów, więc tutaj też można wejść w jakiegoś shorta właśnie pod zero przecinek sześć osiemnaście, pod zgarnięcie tej płynności, bo tak naprawdę nie wiemy, co tutaj się wydarzy. Chyba o wszystkim powiedziałem tak naprawdę. Te trzy scenariusze przedstawiłem, mojego longa przedstawiłem, którego będę rozgrywać. Wczoraj niestety nie wszedłem w tego longa, który był z tego miejsca, gdzieś w tym miejscu można było wejść w tą pozycję i właśnie rozegrać takiego longa. Niestety nie udało mi się wejść. I dzisiaj potencjalnie no, szukam tego longa pod wypełnienie tej dniówki. No i tutaj zobaczymy, co się wydarzy. No jeżeli dojdziemy do tego dnia, jednodniowego gapa, fajnie by było zobaczyć tutaj właśnie spadek, no chyba że będziemy iść do góry, to też będę wchodził w kolejnego longa pod wypełnienie C M E gapa. No albo w tego właśnie shorta, jeżeli będziemy się tutaj zamykać po tym dotknięciu tego gapa, no to będę wchodził w shorta pod jakieś zero przecinek sześć osiemnaście, pod jakiś tutaj dołek. Może nie będę trzymał tego shorta aż tam na sam dół, bo to może się nie wydarzyć, więc raczej takiego skalpika mniejszego można też rozegrać. I tak widzę aktualnie dzisiejszy dzień i jutro, tak jak zwykle, wrzucę filmik z aktualizacją, ale już z innego kraju, ale te aktualizacje będą się pojawiać nadal codziennie, więc widzimy się jutro. Cześć!